Słonić, nie? Mimo że nie ma tych temperatur krytycznych, ale y, przesłaniam. Natomiast je, jeżeli na przykład mam coś takiego, że mam tam powiedzmy minus trzy w nocy, ale, ale suche, suche, słoneczne dni, więc, więc jeszcze nie okrywam. No.
A ile ona ma lat?
Lat może mieć tutaj pięć, nie, wie, nie więcej.
I, sa i sadzona od yy, gdzieś miała pół metra pnia?
Od, no tej gdzieś tak, gdzieś pół metra pnia. Na, na forum y, tym Palmy Zamek mam y, wątek i tam jest właśnie wszystko pokazane.
Mhm.
Od miejsca posadzenia, no i krok po kroku, jak, jak to wygląda.
Piękna, piękna palma.
W tej chwili to są wszystko te liście tegoroczne. Zeszłorocznych nie ma.
To wszystko w tym roku.
Tak. To są wszystkie, wszystko tegoroczne.
Ale cudo.
dwadzieścia liści. To znaczy dwudziesty jest w fazie tego otwierania się.
<clears throat> Kubuś, wystań przy, przy, tej, tej, przy tym drzewku, zroba, zrobimy ci zdjęcie.
No. No.
Magnes ci wpadł, to zaraz wyciągniemy. Weź tam stań. No.
Będziesz na filmie. Będziesz sławny.
Zobacz, jaki jesteś duży.
Pień w tej, pień w tej chwili ma około dwóch metrów.
Jaka palma duża. No już. No już, Kubuś, już.
No.
Jakie bambusy.
Ale widzisz go czy nie? Bo tutaj jest krzak też kolczasty, więc ciężko będzie go zdobyć.
A tak poza tym to jesteśmy we Wrocławiu. W ogrodzie Artura. To jaki to jest dokładnie y, bambus?
To jest Phyllostachys vivax aureocalis.
Też y, pytanie będzie, ile lat ma ta kępa?
No i z piętnaście. Z, z tym, że w dwa tysiące dwunastym roku kępa wymarzła do poziomu gruntu.
piętnaście lat. Aha. I co tu jest? Y, bariera korzeniowa na pół metra, tak?
Jest bariera korzeniowa, ale, ale barierę korzeniową przekroczył, więc w tej chwili to może, mo, mogę określić, że jest symboliczna.
I nawadnianie. Ale pięknie. No ledwo się domyka dłoń. Piękne.
pięć i pół centymetra najgrubsze te y, pędy mają.
A na wysokość to jest dziewięć metrów, nie?
dziesięć metrów.
No. Piękne, piękne.
No.
A ta kępa y, to jest
Fargesia robusta.
Fargesia robusta. I jeszcze niżej jest jakiś.
Indocalamus. Taki z dużymi liśćmi bam, bambus.
I, ale też jakieś takie przebarwienie ma, czy...
Taki. Nie, to jest Indocalamus, natomiast to jest inny bambus.
Aha, tu jeszcze inny.
Jeszcze inny. Tak.
W ogóle czuję się tu, jakbym w Chinach był. <laughs>
Tam pandy schowałem. Są agres agresywne są, więc ten, więc są schowane.
Pan... <laughs> Pandy są zamknięte. No dobra.
Wiatr mi, jak to się tego, troszkę mi go przy, no, podwiał.
Maureli go y, przewrócił wiatr, tak? Je, jeszcze, jeszcze jest w gruncie. No ale Maureli jeszcze może być. Ja już swojego dawno schowałem. Mój Todorus miał y, cztery trzydzieści.
Ja, ja, ja nie robiłem, nie robiłem pomiaru.
Trzy, trzyletni. Też bambusy.
To jest Aureocalyx. Phyllostachys.
Phyllostachys aureocalis.
Ale ten, tu akurat to jest ten y, ogródek sąsiada. <laughs> Ta strona.
Ale tu, tu jest bariera też.
Jest bariera, jest, widać. Widać.
Aha. Aha, no widać coś tam.
No.
Tutaj mamy mistrza. Sikkimensis.
No.
Też kępa Sikkimensis. Buda stropianowa. Stropian dycha, tak? dziesięć centymetrów.
Dycha, dycha, dycha. No. Ciasno mu tu jest, ale taka klatka jest jaka jest, więc, więc wszystko co przechodzi poza klatkę mu, muszę wykopać albo ściąć do poziomu gruntu.
A. Dobrze. Ale.
No.
Byk.
Tu widać z tej...
I to jest, co to jest? Ten kabel? Nie, grzewczy?
Nie, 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 to jest tylko przygotowane przewody, jeszcze nie mam zainstalowanego ogrzewania.
Nie. Oj, ten pień kończy się gdzieś na ile? Dwa i pół, nie, trzy metry gdzieś.
Nie, nie, trzy metry to jest wysokość budy styropianowej.
No to trzy i pół.
No.
trzy i pół metra ma najwyższy ten pseudopień. Jeszcze tam gdzieś liście idą.
Najwyższy się złamał, pod ścianą jest, pod ścianą rośnie.
No widziałem, no. O, ten się złamał.
Ale miał korzenie, więc, więc go wsadziłem do, do tej do doniczki i się ukorzenił.
No super. A tu jeszcze jakieś te kaktusy, te yy, opuncje.
No puncja, no.
Wszędzie egzotyka, też, też tak będę robił. A, no to ile lat ma kępa Sikkimensis?
Oj, kępa jest, jest dosyć stara, bo też będzie miała z piętnaście lat albo i więcej, tylko że jest regularnie podcinana, więc odnawia się, więc od jakiegoś czasu po prostu.
Yy, czekaj, bo tam tu widać, widać ślad chyba po tym, po pniu starym.
Tak, tak. Każdy pień, który zakwitnie, jest wycięty i tego, i nie, nie.
Tak. Próbowałeś bananów, dojrzały ci? <laughs>
Typowe ozdobne banany. Może gdyby dojrzały, może coś by tam...
Ale nie zdążyły dojrzeć, tak?
Nie, nie, u nas troszkę za zimno.
Może zatruć byś się nie zatruł, ale w jedzeniu nieprzyjemny. <laughs>
No nie, no jest zielone, więc ciężko mi coś powiedzieć, jakby był dojrzały w smaku.
No. I to jest zwykły zielony Sikkimensis, nie Red Tiger ani nic innego, nie?
Wiesz co? Młode pędy jak najbardziej mają przebarwienia takie czerwone.
Czy mają przebarwienia? Aha.
Ja, ja go, że tak powiem, pozyskałem pod nazwą Musa sikkimensis, więc nie wiem, czy to jest ten... Ale młode, młode, no, młode pędy są, są ten, są buraczkowe.
No może ogólnie taka cecha, że się przebarwiają młode, nie? A że Red Tiger albo Bengal Tiger to mają, że po prostu więcej tych plamek, nie?
No może, wiesz co, musiałbym mieć jednego i drugiego i porównać. Tak, ciężko mi powiedzieć.
No to ja będę miał odrosty tego Red Tigera, jak chcesz to.
<laughs> Wiesz co, nie chcę, bo nie mam gdzie sadzić.
<laughs>
Wystarczy mi ten. Zostałem uszczęśliwiony tym Musą Balbisiana i też, też mam teraz za, zagwózdkę, gdzie go posadzić, bo to też jest duży bambus. Na razie jest w doniczce.
Dobra.
Go, widać zresztą, ma mniejsze liście, jest, jest mniejszy.
Jak, jak? Ju, ju, Yuzun Haigu.
Yunzun Hei Go. Tak się to, tak się to jakoś wymawia.
To on, on należy do tych kępowych, tak?
Tak, kępowy bambus. Kępowy.
Ten.
Też kępowy, ale to jest no rzadkość na razie u nas, to jest Black Pearl.
O.
Nie Black Pearl, tylko ten, Demisagery.
Mhm.
Całkiem inaczej widać, jak rośnie, bo, bo te pędy są yy, grubsze i rzadsze w porównaniu do Yunzun High Go.
No, ten całkiem w kępie tak zbitej rośnie.
No, no, a ten się tak rozłazi właśnie.
No i Trachycarpus Fortunei.
No. Fortunei, no.
Yy, pytałem, ile ma lat? piętnaście? Chcesz?
Nie, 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 nie. W, dwu, w dwa tysiące trzynastym posadzony z, z y, wysokość pnia sto dziesięć centymetrów.
Nie. Pięknie. To a teraz wysokości ma.
No. dwa sześćdziesiąt. Nie, tak, tak, dwa sześćdziesiąt wysokość pnia. dwa pięćdziesiąt osiem dokładnie, jakby tak, bo mierzyłem niedawno. Przyrost roczny pnia około dwudziestu centymetrów. dwadzieścia chyba dwa, tak, tak jak, jak policzyłem.
I zaczynamy okrywać, jak będzie gdzieś minus dwanaście, minus dziesięć, dwanaście.
Dokładnie. Ta, minu, minus dziesięć, ta taka temperatura, jak to się mówi, równa, minus dziesięć. To zaczynamy myśleć o zimie wtedy.
Mhm. Tutaj kolejna kępa bambusa.
No to jest Semiarundinaria fastuosa, bambus dosyć delikatny. Typowa.
Ciężkie te nazwy bambusów.
No, polskich nazw jakoś nie ma, więc są tylko łacińskie. Bambus do miasta, tak bym to powiedział, bo jest delikatny.
Hmm.
Piękne liście. Tutaj mała kępka jeszcze jest jakiegoś.
Numer zapomniałem, posadzony w zeszłym roku bambus K R. Jeszcze numer, y, y, <clears throat> akurat mi teraz wyleciało z głowy. Bardzo
To ogólnie ile masz gatunków bambusów w ogrodzie?
du-, dużo. Ponad dwadzieścia, więcej chyba nawet.
O!
Musiałbym sobie listę zrobić, w tej chwili nie pamiętam. No, no.
Jeszcze raz ten. I, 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 aha. Tutaj jeszcze coś ciekawego. Alokazja Portora. Ale to, to już jest tak, po przymrozkach widać liście ścięte, ale pień to ma konkret.
Przymrozek.
No, średnicy gdzieś z dwadzieścia centymetrów będzie, nie?
Proszę?
Będzie z dwadzieścia centymetrów średnicy tego pnia.
Mm, nie, nie mierzyłem.
siedemnaście, dwadzieścia.
No.
No, może mieć, ale grubas, masakra. A ona ile ma lat?
Ile lat? Mm, ja wiem. Ze siedem. Musiałem sprawdzić.
I co, i jakie tu podłoże?
Dokładnie.
Coś specjalnego, czy tylko tak jak tu widać, liście, trawa i to w takim kompoście?
Nie. Rośnie w kompoście, tak bym to określił, bo to, to co zgnije przez okres zimowy, ja tutaj za-, narzucam.
I co rok sadzona w tym samym miejscu, nie? Tu nie masz bezpośredniego słońca.
No, nie, nie, w lecie jak jest wysoko na nie-, niebie słoneczko, to, y, to zagląda tutaj.
Może, może trochę, nie?
Nie, to nie jest całkowicie cień.
Mhm. Kwitła, ale nasion nie zawiązała. No, Artur ma tutaj dżunglę.
Y, to jest akurat y, wstyd, można powiedzieć, jeśli chodzi.
To?
Tak, tak, bo to jest tak, wstyd, tak, tak, zobaczysz na działce ten, te, tego samego bambusa i, i po, w czwartym roku uprawy, a ten rośnie tu piętnaście lat.
Ten bambus wstyd, bambus wstydu. <laughs>
Będziesz miał porównanie, y, jaka jest różnica posadzony bambus w dobrej ziemi, na fajnym stanowisku, a, a na stanowisku przypadkowym, tak bym to określił tutaj, bo, bo tutaj półtora szpadla ziemi, a dalej y, pozostałości po budowie różnego rodzaju gruz, żużel i tego typu y, y, materiały budowlane zostały za, zasypane.
Aha. No. Aha. No, no, no.
I dlatego ten bambus tutaj nie rośnie.
No to jedziemy zobaczyć ładnego bambusa.